Dwa cienie razem idą plażą. O czym gadają, o czym marzą, o czym im w głowach może szumi. Kto ich pamięta, kto rozumie? Tu kiedyś rosło stare drzewo, a tam niebieskie było niebo. Jeszcze dziecięce słychać głosy, ławkę pokryły krople rosy. W ciemności okien widać twarze, zbudzone Bóg wie z czyich marzeń. Głosy wieczorne czas posmęcił, szemrząc leniwie w niepamięci. I jeszcze ognik papierosa, czyjś dotyk ręki w czyich włosach. A dalej noc i nic ważnego, i pusta plaża. Jej i jego.